dziesięć lat minęło, ale w serialu aż czternaście. No i wracają usta, usta i te przepiękne kobiety, te przepiękne przyjaciółki. Sonia Bohosiewicz, Magda Popławska. I zanim o serialu, zanim o losach bohaterów, no to przede wszystkim interesują mnie wasze emocje. Dziewczyny, rzuciłyście się sobie w ramiona, kiedy był pierwszy dzień zdjęciowy?
Nie wolno przecież.
Bo pandemia.
Oczywiście, że tak, ale nie, wszyscy mieliśmy zrobione testy przed wejściem na plan, absolutnie każdy, kto przystępował do pracy. No oczywiście, że byliśmy stęsknieni, nie tylko byliśmy stęsknieni tej historii, która się odbyła dziesięć lat temu. No wiesz, no zżyliśmy się ze sobą niesamowicie, to jednak były trzy pełne sezony, to jest naprawdę kupa czasu razem na planie, ale druga rzecz, no trafiło to dokładnie na ten pandemiczny moment, czyli wszyscy siedzieliśmy w domu i nic nie robiliśmy i nagle informacja, słuchaj, jak wróżka z napisem T V N, hej, a może byśmy znowu zrobili usta usta, są dalsze odcinki, a my no wiemy, że są, więc róbmy. I okazało się, że robimy. Kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz, pierwszy dzień zdjęciowy, kiedy był i był on na lotnisku, słuchaj, no nie do ogarnięcia nasza gwardia.
Tam i Wilczak, i Perchuć, i Mecwaldowski przecież, no wy oczywiście.
No, kto?
I sceny zbiorowe, no więc naprawdę ciężko było je zrealizować w pierwszy dzień.
Ale tęskniliście za sobą, tęskniliście za swoimi bohaterami przede wszystkim. Oni się zmienili przez tych czternaście lat serialu, a dziesięć na, naprawdę?
Tęskniliśmy za sobą i tęskniliśmy za bohaterami naszymi, bo to była dobrze napisana bardzo historia i każdy z nas miał wiele do zagrania, więc to są takie rzeczy, za którymi się tęskni, nie są takie częste.
Historia, historia o przyjaźni, jak ci przyjaciele się zmienili, jak zmieniły się te relacje między nimi.
O dziwo, na przykład po tych czternastu latach, gdzie w tamtych sezonach kończyło się tak, że moja postać, czyli Iza, wyjechała za Wielki Ocean i tam wyszła bardzo bogato za mąż i tam miała mężczyznę bogatego. Nagle spotykamy ją po tych latach znowu z tym Piotrkiem, z tym Mecwaldowskim, w tym samym domu, z tą meblościanką i z tym wszystkim. I powoluśku wychodzi, jak to się stało, że do siebie wrócili, ale jest to duża zagadka. No u ciebie też dużo się zadziewa.
<laughs> No u mnie w międzyczasie też dzieci dorosły, to też jest u nas duży wątek, bo z tamtych y, y, paroletnich dzieciaków teraz są nastolatki i zupełnie inne problemy. Moja Agnieszka przez ten czas zajęła się wychowaniem dzieci i swoją karierą, trochę zapomniała o sobie jako kobiecie i teraz coś się wydarzy. Nareszcie w moim życiu.
Jakiego przystojnego aktora ma.
<laughs> Nie jednego, nie jednego przystojnego.
Przyjechał z Wiednia, a nie jednego, ten młody też ładny.
Dla mnie to jest serial o przyjaźni. I mówi się, nie wiem, czy się z tym zgodzicie, że przyjaźń i przyjaciele to jest taka rodzina dwudziestego pierwszego wieku. Zgadzacie się z tym? Przyjaciele to jest taka druga rodzina?
Wiesz, no tym bardziej teraz chyba wszyscy żeśmy to odczuli w tej pandemii, że ci ludzie, którzy są wokół, czyli to takie budowanie maleńkich wiosek, tych ludzi dookoła siebie, na których możemy polegać, do których można zadzwonić i naprawdę porozmawiać głęboko i poprosić o przywiezienie zakupów i podzielić się swoimi frustracjami, strachem, lękiem, to rzeczywiście okazało się, że y, ci przyjaciele to jest na wagę złota. Masz takich przyjaciół?
Mało mam takich przyjaciół, ale rzeczywiście zgadzam się z tym, no tak, paru mam, z podstawówki nie, z liceum też nie, ale mam wokół siebie na szczęście dobrych ludzi.
Ja też mało, ale mam. No, a ilu można?
I rzeczywiście zgadzam się absolutnie, wielu rzeczy nie powiedziałabym W swojej rodzinie, a, y, a z przyjaciółmi jakoś tak um, jesteśmy bardzo zżyci przez wiele różnych kryzysowych sytuacji, ale też ta kwestia wyboru, że nie jest się skazanym, w moim przypadku ma bardzo duże znaczenie.
Mhm.
I tak też jest w przypadku bohaterów serialu Usta Usta. Dziękuję wam bardzo.
Musisz mi powiedzieć te rzeczy, no oczywiście, no trzeba
No muszę ci powiedzieć, no właśnie, musimy
No to wy sobie tutaj gadajcie, a my wracamy do was, żeby śledzić, co jeszcze jesienią w T V N.